Jajka na Arubie, kurwa.
Dobrze, ale może zacznijmy od tego, co to jest U K K K I. Ochrona praw konsumenta i konserwacji budynków przedwojennych. Poczekaj.
Przedwojenny.
Kiet. One way. Ty, bo ekran jest trochę taki zaczarowany. Coś tu w ogóle nie włączał. Dobra, czekaj, bo trzeba kadr naprawić. No,
What?
No Jezu, rozmazałem.
Hello. Zauważyłeś pewnie, że coś się stało, co nie?
Coś się odjebało, ale mówiliśmy wam o tym, więc...
Co się kurwa stało? Co się kurwa stało, ziomek?
Schud the fuck up. My go kończy...
Witamy na tym, po tej dobrej zmianie.
A, nie.
My już wiemy, jak się kończą dobre zmiany, więc...
Nowy ład. Nowy ład. Witamy was w nowym ładzie.
Nie, mów nowy ład, ja cię proszę.
W, was no, w nowym ładzie, w starym składzie.
Zmiana... <clears throat> Chyba rozkładzie.
Rozkładzie, jak moja babcia w dwa tysiące dwunastym, kiedy pierdolnął ją tir. Nowe ciekawostki, ale na początku zapraszamy was na trzy kanały.
Okno jest otwarte.
I kto ci się drze przez to okno?
Uuu, ja.
Aha.
Ale co? Nie wolno.
Koniec, tak jak wam powiedzieliśmy, trzeba się...
Od tego sobie macie gdzieś tam kanał, se go znajdziecie.
Więc jeżeli chcecie, żeby ten kanał Commentary został rozprzestrzeniana, no to...
<laughs> Rozprzestrzeniony jak jakaś kurwa dziwna czternastowieczna choroba.
Nowy content, a dokładniej przeniesiony content, więc będzie troszkę w innym stylu.
Mm. Ale my się w tym odnajdujemy, my się w tym lubimy.
My się lubimy w krytykowanie idiotów, a a propos jako o idiotach mowa. Nie? Dobra. Słuchajcie.
Za dużo kurwa tych początków i przede wszystkim, nade wszystkim.
Azali.
A zalisz, sam se kurwa zalisz.
Poliść. Uko i o i kik. Uko i o ki. Na początku pojawiła się dosyć go, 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 gorąca i, i, i informacja. Wszczął walkę z, no, z debilami, a dokładniej ze skamerami.
Influencerami, pro, tu tam skamującymi. I dobra, no więc na początku sobie było...
O, złe kanały komentarzy, one nam psują, kurwa, ten, tak. Bo my nie możemy sobie skamować, nie możemy.
W sumie kurwa nie możemy skamować.
To tak jakby złodziej zaczął się denerwować. Mm, nie mogę kraść.
A ta ochrona, spałowali mnie, wyjebali ze sklepu.
Bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć.
Ale słuchajcie, właśnie U K K K I wszczął walkę ze skamerami.
Źle zrobiliśmy.
I wiecie co? I biorąc pod uwagę te wszystkie...
Czyli to już zaszło naprawdę daleko.
I bardzo dobrze, bo biorąc pod uwagę, że przez niektórych, a dokładniej Kuba przez dzieci i właśnie z kamerki bądź z kamerów, oni myśleli, że będą sobie kurwa promować co chcą, ile chcą i będzie fajnie.
I będzie high life życie i kurwa dobrze, będę <clears throat> kurwa opalał sobie jajka na Arubie, kurwa.
Dobrze, ale może zacznijmy od tego, co to jest U K K K I. Ochrona praw konsumenta i konserwacji budynków przedwojennych. Poczekaj.
Przedwojenny.
<laughs> Kurwa, ma jedną gwiazdę.
A co ty się kurwa dziwisz, że to ma jedną gwiazdkę?
Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Spokójmy się, trzeba się pochwalić, że wszystkie kanały komentarzy złożyły się do tego, że w końcu nasz rząd się, a dokładniej jakaś instytucja państwowa, zaczęła się tym interesować po prostu.
Zaczęło być o tym po prostu głośno. Zresztą, wiecie co, też jest taka sytuacja, że w momencie, kiedy jakiś scam internetowy promuje dziewczyna, czytaj... Mm, W momencie, kiedy taka dziewczyna promuje skamy, a w dniu wczorajszym ją widziałem w T V N-ie i była przedstawiana jako gwiazda, influencerka, jedna z bardziej popularnych, no to ktoś się musi tym w końcu zająć, bo co innego jakby to sobie był tam, nikt nie wie o internecie, dobra, se jest jakiś idiota, influencer, dobra, ale on się pokazuje w telewizji, wiadomościach i tak dalej, trzeba się tym zająć.
Tak. To jest tam.
Dobrze, apage satanas. Apage satanas. Apage satanas. Apage satanas. Apage satanas.
Słuchajcie, miejmy nadzieję, że będzie to sprawdzane rzetelnie i obserwowane.
Żytężyli papon de vola idiota cebulowa.
I dobrze, przechodząc właśnie do skamerek bądź skamerów, przejdźmy sobie do pań, które na TikToku zasłynęły tym, że po prostu udają idiotki.
A właściwie może i nie udają idiotki.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe, że to może tak być ułożone. I co, Kuba, odpalaj traktora.
Plastikowe siostrzyczki, które stwierdziły w wielkim skrócie, że scam jest dobry.
Ja mam przynajmniej takie wrażenie, że one chcą się wybić na zasadzie Kruszwila, który się kreował na tego bardzo bogatego. Ludzie znajdywali i znajdowali na niego kurwa jakieś tam dowody i tak dalej. I on dobrze o tym wiedział, że im więcej zaraz się zacznie na internecie o nim, to tym, tym i...
Tym większe będzie miał oglądalności i tak dalej.
Dobra.
Okej, już jest gorąco.
Co kupiłyśmy sobie za skamy?
Ja spłaciłam troszeczkę długów u dealerów, bo faktycznie troszeczkę miałam do spłaty. Poza tym kupiłam sobie kuchnię pod zabudowę do mieszkania.
No, pogramy sobie z nimi, pogramy. Pożałują.
Na początku w sumie filmu jedna blondynka, nie, nie dziwne. E, oczywiście wyjeżdża...
O dziwo wygląda na to mniej pusto, ale chuj.
Wyjeżdża... Z... Wie, wiecie, w czym jest problem? Ja mam wrażenie, że niektórzy ludzie, którzy chcą na siłę udawać, że są debilami, robią to w tak fatalny sposób, że nawet debilem nie potrafią być. Widzicie to, oglądacie ten materiał i widzicie, że ona to mówi specjalnie, tak?
Coś jest kurwa... Takie, a trochę podburzę was.
Ale... że was wszystkich zdenerwuje, a po prostu ludzie nie denerwują się, tylko patrzą na to i mają takie... Oj.
U mnie zadzwoniłam do Zduna w końcu i Zdun zamontował mi piec kaflowy u mnie w domu. Dodatkowo spłaciłam chwilówki, bo miałam też...
Ty też miałaś?
Ty miałaś...
Ja miałam u dealera, a ty miałaś chwilówki?
Ja miałam te chwilówki. <laughs> Ja miałam te chwilówki.
Jak to się mówi, co w rodzinie, to nie ginie.
E, ale po takich krótkich urywkach możesz sobie stwierdzić, z kim masz kurwa do czynienia. Jak masz jeszcze jakieś wątpliwości, polecam sobie obejrzeć kurwa Jasia Kapelę.
Myślę, są
Wszystkich ludzi, z którymi się nie zgadzasz, uważasz za pierdolniętych?
nie wszystkich, ale ciebie.
Jeżeli macie takie wątpliwości, to zapraszam was do tego filmu. I lecąc z ostatnim ciepłym faktem.
E, niedokonany. O!
Gorący trend.
Oj, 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 oj. Ja słyszałem o różnych niebezpiecznych, dziwnych trendach i było ich w chuj.
Kiedy, kiedy macie wrażenie, że jest dwudziesty pierwszy wiek i nic was nie, nie zaskoczy,
Ja stwierdzam w tym momencie, po obejrzeniu tego jednego pierdolonego filmiku, że wypisuję się z tej społeczności.
to, co jest na tym materiale, który na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będziecie mieli zablu- zablurowane, jest taka sobie...
Podpalił se włosy i to nie babci.
Ten trend polega na tym, że macie to fajne zielone, które robi ha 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 później.
I dom w środku wsi, rozumiecie wszystko.
Tak, yy, i wy sobie to Do tuby, bonga, szklanego bonga, woda.
Tu. Tu jest woda, takie troszkę i robisz ból, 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 a w tym czasie włosy ci się hajcują. Ale żeby to zgasić, musisz tylko wodę z bonga, śmierdzącą oczywiście.
Tak.
Znaczy, wiem, że dla niektórych pachnącą, ale...
Zgasić sobie palące się włosy. Jakie mogą być konsekwencje, nie musimy chyba tutaj mówić, tak?
No wiesz.
<clears throat> Miał trochę tych włosów. Ja na przykład jak chciałbym tak zrobić, to momentalnie
Bierz pod uwagę, że ty masz, a nie, ja, ja mam gorzej, bo ja mam lakier na włosach. O kur...
ja mam...
Kolejny dzień potwierdza, że ludzie to debile.
To jest bardzo niebezpieczny trend i miejmy nadzieję, że on bardzo szybko zniknie.
I ja się zastanawiam, jak takie rzeczy można nazwać trendami. Ja rozumiem, kurwa, jakieś tu, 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 kurwa, jeszcze...
Tak.
Dobra, okej, się wszystkie...
Albo no, no, no touch me there.
Dobra, ja to wszystko czaję. Ludzie się gibią pod ten sam dźwięk, kurwa, w ten sam sposób, tylko jedna typiara ma ładniejszą twarz, druga brzydszą, inna ma lepsze cycki, druga lepszy tyłek. Ja to wszystko rozumiem, ale ludzie, którzy działają sobie na własną kodę, bo zaraz będą faktycznie takie sytuacje, gdzie trafił do szpitala przez pojebany trend na TikToku. Ostatnio były też trend, że babki sobie wkładały wkładki.
Tak.
Wiesz, gdzie? Samodzielnie i były kurwa zdjęcia z y, prześwietleń, jak te wkładki były nie tak, tylko tak.
No, to ja robiłem.
Że naprawdę granice internetu i ludzkiej głupoty nie istnieją. Einstein byłby dumny, kurwa, i się w grobie przewraca.
Więc y, cóż mamy wam na koniec powiedzieć, miejmy nadzieję, że ten trend szybko zniknie.
<laughs> Znaczy, wiesz, kiedy szybko zniknie po pierwszym zgonie. <laughs> Zrobił takie coś, ale na przykład za nim była firanka, kurwa, i firanka się zapaliła i się mieszkanie zhajtowało.
Więc cóż mamy wam na koniec powiedzieć, że do widzenia i zapraszam do następnych filmów.
Na razie. I tak to będzie cały czas.
Nie. Nie.
Ciepło dłoni, ciepłe słowa i jej ciepły dech. Ból skroni, pusta głowa i mój sztuczny śmiech. Jestem tyle.